Mamy takie zadanie. W okręgu kąt wpisany alfa jest oparty na tym samym łuku, co kąt środkowy 2 alfa. Oblicz wartość kąta alfa wpisanego, jeżeli kąt środkowy ma miarę 80 stopni. Możemy sobie tutaj zrobić taki malutki rysunek pomocniczy, żeby wiedzieć, jak ta sytuacja wygląda. Tutaj mamy środek okręgu. Jeżeli teraz narysujemy sobie kąt środkowy, to on będzie wyglądał mniej więcej tak. Oczywiście to jest dowolny kąt środkowy. I wiemy, że ten kąt wpisany ma miarę alfa, a kąt oparty jest na tym samym łuku, co kąt środkowy i tutaj mamy 2 alfa. Czyli ten kąt środkowy tutaj będzie miał miarę 2 alfa. A kąt wpisany jest alfa i jest oparty na tym samym łuku, czyli zobaczcie, z tego samego miejsca wychodzą ramiona co kąta środkowego, czyli tu ma jeden punkt wspólny i tutaj jest drugi punkt wspólny. Te dwa kąty są oparte tutaj na tym samym łuku. Jeżeli bym tu napisała literkę AB, tu na przykład literkę C, to mogę powiedzieć, że kąt ACB jest oparty na łuku AB. A jak tu wpiszemy literkę O jako środek okręgu, to wiemy, że kąt AOB też jest oparty na tym samym łuku AB. I teraz zobaczcie, tu już widać, ten kąt jest 2 alfa, ten z treści zadania wiemy, że jest alfa. No to skoro 2 alfa jako środkowy ma 80 stopni, to łatwo zauważyć, że kąt alfa ma 40 stopni. Tu wręcz w zadaniu jest powiedziana własność, że kąt wpisany jest dwa razy mniejszy od kąta środkowego. Bardzo podobne jest to zadanie. Tutaj jest co prawda na rysunku. Tutaj mamy kąt środkowy, bo tu jest wierzchołek tego kąta w środku okręgu i on jest oparty na łuku. Jeśli tu wpiszę literkę A, tu B, to jest oparty na takim łuku AB. I zobaczcie, że ten kąt alfa, on jest kątem wpisanym i on jest oparty na tym samym łuku. Dokładnie tak samo. Czyli kąt alfa to będzie 260 stopni podzielić na 2, co nam daje po prostu 130 stopni. To jest takie przypomnienie podstawowych własności kątów wpisanych i środkowych. Bardzo podobne zadanie jest tutaj. Mamy policzyć ten kąt tutaj zaznaczony kolorem różowym, kąt alfa załóżmy, że to będzie. I teraz możemy to robić na dwa sposoby. Zobaczcie, jeśli tu jest 60 stopni, to jest promień i to jest promień, to łatwo zauważyć, że te kąty tutaj też muszą mieć Muszą mieć po tyle samo, a zatem to będzie trójkąt równoramienny. Ale 180 odjąć 60 to jest 120. Jak podzielę na 2, to mam po 60 stopni, czyli to jest nawet trójkąt równoboczny. Tutaj był promień, tutaj też jest promień, bo od środka do okręgu prowadzi promień. Czyli znowu ten trójkąt też jest trójkątem równoramiennym. To jak od 180 odejmiemy 130 stopni, to nam zostanie 50 na dwa kąty, to mamy po 25 stopni. A zatem ten kąt alfa będzie sumą tych dwóch kątów, 60 i 25, tutaj może dopiszemy stopni, żeby elegancko wyglądało, a zatem będzie 60 plus 25, kąt alfa ma 85 stopni. Powiedziałam, że to możemy robić na dwa sposoby i teraz pokażę ten drugi sposób. Weźmy sobie inny kolor. Ten kąt to kąt środkowy. Zobaczcie, taki kąt też jest kątem środkowym. I to razem ten kąt będzie miał 130 plus 60 stopni, to jest razem 190 stopni. To jest kąt środkowy. Ten kąt jest kątem środkowym i on wtedy będzie oparty na takim łuku. Tutaj mamy literkę A, jedno ramię, a tu się kończy drugie ramię, czyli literka B. Jest oparty na tym łuku tutaj AB. A zobaczcie, że tutaj będziemy mieli kąt środkowy, ten, oparty na łuku tym, na tej drugiej części tego okręgu. I ten kąt środkowy z tej strony to będzie ile? Dookoła mamy 360 stopni, czyli od 360 stopni odejmiemy sobie te 190 stopni, które tutaj policzyliśmy, no to nam wyjdzie 170 stopni. Czyli ten kąt tutaj ma 170 stopni. To jest kąt środkowy i on jest oparty tu na tym łuku, na tej części. I zobaczcie, że ten kąt alfa jako kąt wpisany jest oparty dokładnie na tym samym łuku, czyli w ten sposób ma odwrócone na tym łuku. A zatem kąt alfa to jest połowa z tego kąta środkowego, czyli 170 stopni wystarczy podzielić na 2 i to nam daje 85 stopni. A zatem dowolnie, czy tą metodą, czy tą, dochodzimy do tego samego rezultatu.